No cześć. Tak jak tytuł wskazuje, zajmiemy się dzisiaj roślinami o bordowych, ciemnofioletowych, ciemnoczerwonych liściach. Mam tutaj kilka takich naprawdę najciemniejszych roślin w tych odcieniach i zaraz Wam je wszystkie pokażę. Od, myślę, najtańszej do najdroższej, tak będzie najlepiej, będziemy stopniować ekscytację. Zaczniemy sobie od niedośpiana. To jest czerwony niedośpian. E, tutaj Wam będę na dole oczywiście pokazywać e, pełne nazwy. E, mamy tutaj czerwone liście z takim ciemnozielonym e, unerwieniem. E, Kwitnie aktualnie na taki róż pod fiolet wpadające. E, Ogólnie to już przekwita, bo te kwiatki są bardzo delikatne i bardzo szybko opadają, takie jedno-dwudniowe dosłownie. Ale mm, można tutaj zauważyć, że, że są. I taka roślinka kosztuje około sześć złotych, więc naprawdę taniutka. E, kolejną roślinką będzie trzykrotka. Trzykrotki są po prostu rozmaite w swoich barwach, kolorach, kształtach i w ogóle. E, mamy tutaj e, trzykrotkę Purple Joy, która kosztuje około dziesięć złotych. Mam tutaj taki malutki egzemplarz. Ona ma naprawdę mega fioletowe listki od spodu, takie wręcz bordowe. Z wierzchu paseczki lekko zielone i takie błyszczące to ulistnienie jest. Bardzo fajnie się prezentuje. Czekam, aż ona troszkę odbije, bo mój egzemplarz jest niezwykle malutki. Ale trzykrotki rosną bardzo szybko, więc wcale się tym nie martwię. Kolejna będzie również trzykrotka. Tym razem troszkę większy okaz, piękny, fioletowy. Purple Heart. Ona ma takie włochate liście. Um, bardzo ciemne. Jeżeli dotykamy tych liści, ja się staram ich właśnie nie dotykać, zostają nam palce, dosłownie odciskają się paluchy, bo jest na tym, na liściu taki meszek delikatny, kutner to się chyba nazywa, bo tak fachowo, i właśnie chroni listek przed tymi dotknięciami. No ona jest tak cudna, ekspresowo rośnie. Ja kupiłam taką malutką sadzoneczkę trzypędową, którą już rozmnożyłam. Tu są pędy, które są poucinane i rozmnożone. Kupiłam ją za dziewięć złotych. Więc w tych granicach możecie ją dostać. Myślę, że od dziesięciu do piętnastu maksymalnie złotych. Rośnie ekspresowo naprawdę. Potrzebuje trochę więcej światła, bo wszystkie te mm, roślinki z kolorowymi liśćmi potrzebują trochę więcej słońca, ale nie bezpośredniego. Jak to w większości zresztą bywa. Był moment, że miałam troszeczkę dalej postawione od okna i tutaj mamy efekty.
Zielenia, zzieleniałe listki. Ale to nic. Pięknie rośnie, odbija. Jestem nią zachwycona. Kolejną roślinką jest iryzyna Herbsta. Jej liście są wręcz żarówiaste. Jeżeli spojrzycie pod światło, zrobię Wam przebitki oczywiście. Jeżeli spojrzycie pod światło, te liście są żarówiasto-różowe. W takim normalnym spojrzeniu wydają się takie buraczkowe, bordowe. Bardzo dużo pije wody, bardzo dużo. Podobnie zresztą jak wcześniej wspomniany niedośpian. Niedośpiany i ryzyny uwielbiają wodę. Codziennie naprawdę obficie je podlewam. Jak ich nie podleję, to więdną, ale jego już przesuszyłam kilka razy i zawsze odbił. Irezynę mam bardziej na widoku i staram się o niej bardziej pamiętać. Warto jest w przypadku iryzyny, jak również trzykrotek myślę, odłupywać górę, żeby nam się rozkrzewiały, bo w przeciwnym razie rosną bardzo strzeliście do góry. Iryzyna, niedośpian podobnie. Także trzeba je dziubać u góry, bo naprawdę wtedy rosną takie wysokie, wysokie, wysokie krzaczory. Miałam już taki kiedyś. Kolejną pięknością jest bardzo popularny, bardzo instagramowy szczawik Oxalis triangularis, fioletowy, purpurowy. No mnie, mnie również zachwycił. Ja w tym roku wyhodowałam go sobie z cebulek. Zamówiłam cebulki na Allegro i mamy taką piękną roślinkę. U mnie troszeczkę wyciągnęły się te pędy, bo mamy troszeczkę dalej od okna, tak około dwóch metrów. No i te po prostu listki ciągną do okna, one ciągną do światła, na noc zamykają się, pracują. E, kwitnie na jasno-różowo. Miałam już przyjemność mieć kwiatka. Jednego tylko, ale mam nadzieję, że będzie więcej. E, poprzednio miałam również ten szczawik, ale e, spleśniał mi. Miałam kupioną normalnie gotową roślinkę z Allegro od jakiegoś sprzedawcy. No i niestety musiało coś być nie tak z tymi bulwami. No spleśniał po prostu cały. Bardzo polecam wyhodować sobie z cebulek. E, mój wyrósł do pełnej roślinki w ciągu miesiąca, więc to naprawdę nie trwa długo w przypadku szczawiku. A, i jeszcze jedno. Kosztuje około piętnaście do dwudziestu złotych. Cebulki myślę, że za dziesięć złotych dostaniecie, więc to jest dosyć tania roślinka również. Kolejną pięknością jest jakże intensywnie czerwona, troszkę przypalona od słońca w moim przypadku, Begonia Inca Flame. To jest, jak ja ją zobaczyłam, one po prostu krzyczały do mnie, weź mnie, weź mnie. Kupiłam ją w Carrefourze, tak mi się wydaje, za siedemnaście złotych, więc również roślinka bardzo przystępna cenowo. I właśnie dzisiaj, jak ją zdjęłam z parapetu, to zobaczyłam, że kwitnie. Zaczyna mi tu puszczać piękne różowe kwiatuszki, jestem zachwycona. E, nowe liście wypuszcza jak dzika. Kiedy ją przyniosłam do domu, praktycznie wszystkie liście straciła, ale na szczęście bardzo szybko odbiła. Begonie lubią sporo wody. E, można zauważyć, że są spragnione, kiedy po prostu więdną, e, ale też nie lubią przelania, bo wtedy mogą im się robić plamy na liściach i nie lubią zraszania. Begoniom nie robimy zraszania. Żadnym. E, ta odmiana również lubi trochę więcej słońca, no ale nie aż tak bardzo bezpośredniego, no bo mamy wtedy to, czyli przypalenie. Przypalenie od, słonec-, od słoneczka. E, moja stoi na wschodnim parapecie i właśnie tam z rana potrafi troszkę przypiec przez szybę. W związku z czym wygląda jak wygląda, ale niestety nie, nie mam miejsca po prostu, żeby ją gdzie indziej postawić. E, i żeby mi nie zzieleniała, dlatego stoi tam, gdzie stoi. I ostatnia roślinka, gwiazda dzisiejszego odcinka, która nie jest tak bordowa, jak być powinna. Alocasia Cuprea Red Secret. Cudny, cudny po prostu, cudna smoczyca. E, liście tutaj, niektóre z nich, na przykład ten, jest naprawdę mega, mega bordowy. Ona jest taka tłoczona, te liście są sztywne, niezbyt grube, ale sztywne. E, prezentuje się, no, moim zdaniem rewelacyjne. Tutaj mamy młody listek. Młody listek jest taki karmelowo-bordowy, bardzo błyszczący, śliczny po prostu. E, zakochałam się. Niestety ja dostałam taki e, niezbyt cudowny egzemplarz, była bardzo zwiędła, nie mogła dojść do siebie po e, podróży. Możecie to zobaczyć w filmie, który Wam podlinkuję na dole. E, na szczęście daje radę, nie, nie padła całkowicie, nie zgubiła liści. E, zrzuca takie maluchy swoje, już dwa odcięłam, czekam aż ten się zrobi żółty, wtedy też go odetnę. E, I co? Puszcza nowy liść nawet, więc nie jest z nią aż tak źle. Poza tym, że musiałam jej zrobić palik, no bo naprawdę albo rosła po prostu krzywo u producenta, czyli jakaś taka była wykrzywiona, albo po prostu tak bardzo źle zniosła tą przesyłkę.
No i ta roślinka kosztuje około sześćdziesiąt złotych. No to już jest taki większy wydatek. Można ewentualnie gdzieś znaleźć miniaturowe wersje tej roślinki za około trzydzieści złotych, myślę. Ale cóż, no mnie zauroczyła po prostu tymi liśćmi, ja jestem zakochana. U mnie stoi tak dosyć daleko od okna, około dwóch metrów, dlatego myślę, że troszkę traci tą swoją bordowość. Podlewam jak podłoże przeschnie, wycinam liście jak całkowicie zżółkną, więc myślę, że nie jest kłopotliwa, jak y, alokazja poli na przykład. Jest dużo łatwiejsza w obsłudze, bardzo Wam polecam. Tylko y, myślę, że lepiej jednak kupić ją stacjonarnie niż y, robić wysyłkę internetową, bo alokazje niestety są dosyć wrażliwe. Tak, to są już wszystkie roślinki, które dla Was przygotowałam. Dajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania. Napiszcie mi, czy macie którąś z nich, albo czy macie jakieś inne piękności bordowe, bo ja, ja uwielbiam roślinki o takich właśnie liściach. Są wyjątkowe, rzucają się w oczy, po prostu krzyczą z półki, spójrz na mnie, ja tu jestem. I nie są trudne w obsłudze, jak na przykład wariegaty. Myślę, że w przyszłości niedalekiej pojawi się również odcinek o wariegatach, o wariegatach różowych, o wariegatach mm, białych. Także czekajcie cierpliwie, subskrybujcie, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, wpadajcie na Instagram. Dziękuję Wam za ten odcinek i do zobaczenia w następnym. Cześć!